Ogród japoński powstanie właśnie tutaj, w sercu Jeżyc, czyli właściwie można powiedzieć w sercu Poznania. To ma być ogród, który będzie miał wszystkie cechy tych ogrodów, które spotkać można w kraju kwitnącej wiśni. Harmonia, ład, porządek, wszystko to będzie tutaj w tym ogrodzie. Jednym z elementów będą rośliny, ale nie jedynym. Oprócz tego będą również kamienie, będzie również sporo takiego miejsca, w którym będzie można tej harmonii i ładu zaczerpnąć. Projekt Ogrodu Japońskiego wygrał w poznańskim budżecie obywatelskim. To za tym projektem głosowało najwięcej mieszkańców stolicy Wielkopolski. To miejsce, centrum Poznania, jest nieprzypadkowe. Tutaj mieszkańcy właściwie co niedzielę przychodzą do tego miejsca trochę jak do parku. Stare zoo w Poznaniu stało się takim miejscem, gdzie chętnie można pójść na spacer i zobaczyć zwierzęta. A teraz do tych atrakcji dojdzie również ogród japoński. Początek prac projektowych na wiosnę przyszłego roku, więc możemy spodziewać się, że już za jakiś czas będziemy mogli cieszyć się tutaj nową atrakcją w sercu miasta.